Siemano wszystkim, z tej strony Verion. Witam Was na kanale Hardcorowi i właśnie Wam dzisiaj pokażę, jak zrobić intro takie profesjonalne w Vegasie Pro dwanaście. Ym, Najpierw ym, musimy wejść no, na tak zwany kanal Filsofy. Link do niego będzie podany w opisie. Wchodzimy w filmy i wybieramy, jakie chcemy intro. Na przykład chcemy oto intro. Wchodzimy wtedy, tutaj będzie link. Wchodzicie w to, wciskacie do Woland i musicie odczekać trzydzieści sekund. Potem będziecie w media, coś, nie wiem, chyba, nie wiem jak to się nazywa. No i okej. Wchodzimy w ten folder, tam gdzieś się nam pobrało. Wciskamy Open This. Oczywiście moż-, możecie mieć Vegasa Pro, Pro. Oczywiście musi to być Pro. Jedenastka, dwunastka, trzynastka, dziesiątka. Nawet może być. Ja mam oczywiście wersję trialową, więc będzie to się zrobi na szczęście. Więc czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Dobrze, otworzył nam się. <clears throat> Tutaj nie wiem, co będzie. Tutaj chyba będzie trzeba podać nick. Tak, tutaj będzie trzeba podać nick. Tutaj podajemy swoją, swoją jakąś nazwę, na przykład Hardcorowi albo Verion. Nie wiem, na przykład. Tutaj to podajemy tutaj, no, wasza nazwa. No, będzie dziewięć. Okej. Okej, na razie tutaj sobie już ustawię, gdzie ma coś jest. O, tu. Dobra. Tak to wygląda w wyglądzie, to nam to. Potem wciskacie Render As. <clears throat> Wchodzicie w Windows Media Video V jedenaście M W M V i, wy, i wybieracie osiem, ja sobie tutaj dam najlepiej, osiem M B P S H D tysiąc osiemset na trzydzieści p wideo. Ja, ja nie będę tego renderował, bo już mam, a efekt będzie o taki. Mam nadzieję, mam nadzieję, że Wam poradnik ten się przyda. Da. Jeśli Wam się film spodobał, nie zapomnijcie dać kciuka w górę. Na razie, cześć i pa pa!